Poznajcie Karola. To jest gość, który od momentu, w którym go zrobicie, będzie Wam poprawiał humor. Bez względu na okoliczności, na brzydką pogodę, grzybnie w pracy, on zawsze będzie się do Was szczerze uśmiechał. Karola po prostu trzeba mieć, a najlepiej zrobić sobie własnego Karola. Bo to jest naprawdę nieskomplikowany gość. Robicie go raz, a w gratisie dostajecie bezinwazyjną poprawę nastroju. Mój Karol wylądował na choince, ale oczywiście możecie wybrać każdy inny podkład. Ale tło do Karola dobierajcie tak, aby nie było zbyt małe, bo czym mniejszy Karol, tym trudniej nam go będzie pomalować. Choinkę pomalowałam dwa razy, ale dbałam, aby najlepsza biel była pod głową Karola. Niestety obrazka nie namalowałam sama, nie mam tyle talentu, ale piękny wybór znajdziecie na Pinterestie. Jak tam chwilę pogrzebiecie, to wybór tego typu obrazków jest przeogromny. Po prostu trzeba coś wybrać i skserować, ale dopasować wielkość do naszego podkładu. Potem wystarczy obrazek odbić kalką i możemy go malować. A jeżeli podoba Wam się dokładnie mój pomysł, to napiszcie w komentarzu do zamówienia, że chcecie kalkę i Karola. Wtedy bezpłatnie dodamy do zamówienia kalkę i ten rysunek, który widzicie w tym filmie. Inspirację do pomalowania możemy zaczerpnąć z innych rysunków, które znajdziemy na Pinterestie, albo pomalować po prostu tak, jak chcemy. Tego typu pracę malujemy w trzech etapach. Pierwszy to malowanie tła, drugi cieniowanie, a trzeci upiększanie. Na co warto zwrócić uwagę w pierwszym etapie? Tło wypełniamy kolorami za jasnymi. W następnym etapie będziemy je cieniowali, czyli zostaną przyciemnione. Jeżeli teraz wybierzecie kolory docelowe, to gdy je pocieniujecie, cały rysunek będzie za ciemny i mroczny. Dlatego cylinder jest szary, a nie czarny. I z tego powodu wszystkie kolejne kolory rozrabiam z białym. Na tym etapie staram się jedynie starannie wypełnić powierzchnię. Możecie korzystać z dowolnego pędzla, z którym pracuje Wam się wygodnie. Ja korzystam z pędzelka skośnego, ponieważ czubeczkiem mogę podjechać we wszystkie zakamarki rysunku. Przy jednowarstwowym położeniu farby ona zazwyczaj nie pokrywa idealnie. W kamerze wygląda to lepiej, na żywo gorzej, ale się nie przejmuję, bo podczas upiększania wszystkie te niedoróbki znikną. Tło można pomalować teraz, ale tak naprawdę będę je malowała później. Teraz mi szkoda niebieskiego, który został, więc go wymalowuję na choince. Staram się malować partiami kolorystycznymi. Rozrabiam zielony i wszystko, co ma być zielone na rysunku, pokrywam zielenią. Gdy rozrobię niebieski, maluję na niebiesko, a gdy nareszcie zrobiłam czerwony, domalowuję wszystko to, co ma być czerwone.
Kolejny etap, czyli cieniowanie. Wcale nie jest takie skomplikowane i zrobiłam na ten temat specjalny film, który podlinkowałam pod tym wideo. Ale akurat do Karola wirtuozeria w tej technice nie jest potrzebna. Natomiast są potrzebne pędzelki skośne. Mały to ósemka, a duży dwunastka. Dobry pędzel, porządna farba i gdy wiadomo, jak to zrobić, to cieniuje się samo. Chodzi o to, żeby granice wszystkich kolorów troszkę przyciemnić. A do cieniowania wybieramy farbę tła, ale o kilka tonów ciemniejszą. Jeżeli do cieniowania niebieskiego macie granatowy kolor, to świetnie, ale jeżeli nie macie, to do waszego niebieskiego, który stosowaliście do tła, można dodać kropelkę ciemnej szarości. A jeżeli kolory użyte w pierwszym etapie rozjaśniliście białą naprawdę mocno, to wystarczy do cieniowania użyć waszej kolorowej farby bazowej. Po pierwszym etapie moje cieniowanie wygląda tak. Zwróćcie uwagę, jak bardzo przyciemniło powierzchnię i że wcale nie jest idealne. Powoli zbliżamy się do trzeciego etapu, czyli do upiększania. Nie lubię wypełniania powierzchni. Cieniowanie to całkiem przyjemne zajęcie, ale upiększanie to jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Do naszej pracy zaczynamy dodawać różne upiększenia, które spowodują, że jest wyjątkowa, urocza i nasza. Domaluję jeszcze zapięcie, bo o nim zapomniałam i lecę z tym koksem. Do zrobienia włóczkowego szaliczka potrzebujemy taki pędzelek. Można go kupić w naszym sklepie, ale można także wyskubać włosie z jakiegoś waszego starego, wyjechanego pędzla. Mieszam niestarannie biały z zielonym i szaliczek właściwie maluje się sam. Teraz to moje malowanie szaliczka wygląda bardzo niechlujnie. Farba źle wymieszana, ścieg nierówny, ale ostatecznie szaliczek prezentuje się tak. Wszystkie niedociągnięcia zniknęły w tłumie. Dokładnie tak samo ozdabiam niebieską część szalika. I dlatego uważam, że upiększenia naszej pracy są mega ważne, bo po pierwsze dodają naszej pracy uroku, finezji, delikatności, a po drugie zakrywają wszystkie możliwe niedociągnięcia. Po prostu bajka, piękniej być nie może. Domalowałam frędzelki i skończony szaliczek prezentuje się tak. Ups, ups, żeby praca naprawdę dobrze wyglądała, wycieniowane musi zostać wszystko. Zapomniałam o kolorze czerwonym, nie zostały te elementy podcieniowane, więc muszę to uzupełnić. Doniczkę domalowuję dopiero teraz, ponieważ zupełnie nie miałam pomysłu, na jaki kolor ją pomalować. Nie wiem, czy to jest najlepszy możliwy. Myślałam, żeby może był ciemniejszy, ale został taki jasny brąz. Dodałam szablonik, podcieniowałam i niech tak już zostanie. Podcieniuję jeszcze głowę bałwanka, ponieważ zastanawiałam się, czy lepiej ją cieniować na szaro czy błękitno, bo przecież jest ze śniegu. Wybrałam jaśniutki szary i myślę, że jest ok.
Mam u siebie czarne i białe mazaki, które są wodoodporne albo permanentne, jak ktoś woli. Jeżeli potrzebuję domalować jakieś mega precyzyjne szczegóły, one są do tego znakomite. A gdy porządnie wyschną, możemy je nawet lakierować. Najważniejsze, żeby był to lakier akrylowy, bo lakier rozpuszczalnikowy wszystko nam rozpuści. Jakby co, to takie mazaczki można oczywiście kupić w naszym sklepie. Wpisujecie u nas na stronie w lupkę słowo niezmywalny i wszystkie niezmywalne mazaki natychmiast Wam się pokazują. A biały to mój absolutny faworyt. Dla mnie namalowanie pędzelkiem takich delikatnych szwów albo gwiazdek jest po prostu nie do zrobienia. Ale nie namawiam, same wiecie najlepiej, co Wam w Waszym deku się przydaje. A moje gwiazdeczki wyszły tak. Biała farba i domaluję trochę śniegu, bo na początku planowałam, że pasty śniegowej w ogóle nie będę używała. Ale im bardziej zaczynam malować śnieg farbą, tym bardziej wydaje mi się, że to założenie na początku było bez sensu. No zobaczcie, co to za śnieg namalowany farbą. Oczywiście można pokombinować, ale Karol to nie miał być jakiś mega trudny projekt, on miał być Karolem relaksacyjnym, więc po co się męczyć. Domaluję tło, a potem jednak polecę pastą śniegową. Te pędzle gąbkowe już znacie, to moje stare pędzle, które dostają nowe życie po wyskubaniu. I w tym nowym życiu są o wiele lepsze niż były na początku, ponieważ dają takie bardzo fajne, nierównomierne efekty. To jeżeli tylko tak sobie dostosujecie pędzelek, to tło wystarczy popaćkać i ono całkiem fajnie i artystycznie wygląda. Choinkę suszę i przykleję podstawkę. Choinka ma takie wypustki i trzeba je wepchnąć do dziurek w podstawce. Kilka warstw farby spowodowało, że one wcale tam się nie chcą zmieścić, ale nie szkodzi, trochę je obskrobię i wszystko pasuje. Do sklejenia użyłam Express Glue. Pasta śniegowa występuje w aplikatorze oraz w słoiczku. No i biały lub perłowy brokat, bo jednak zimowa praca dobrze, żeby się odrobinkę świeciła. Jeżeli pastę chcemy położyć dokładnie tu, to aplikator jest świetny, no ale czasami się zatyka. Wiem, wiem, piszecie mi o tym i to jest normalna sprawa. A jeżeli chodzi o resztę pasty śniegowej, to nie chciałam się męczyć żadnymi szpatułkami ani pędzelkami, bo to w tym wypadku nie miało sensu. Po prostu artystyczne palce robią swoją robotę. A ta pasta, jak już wyschnie, to jest mega, ekstra, niesamowicie twarda i wytrzymała. Nic się nie odłamuje, nic nie odpada, siedzi dokładnie tam, gdzie ją zostawiłyśmy do wyschnięcia. Na takich pracach świetnie wyglądają zawieje i zamiecie śnieżne. Pasują do całości, a na dodatek ukrywają wszelkie nasze babole. Pędzelek wachlarzykowy, głowę nakrywam, bo tutaj kropek nie chcę i lecę po całości.
Takie przewieszki to mój ostatni osobisty hit. Jeżeli lubicie takie niesztampowe dyndadełka, to na samym końcu filmu dałam Wam taki dodatek, w którym pokazałam, jak je zrobić. A ja już kończę, bo wszystkie elementy sklejam do kupy i mój gotowy, pozytywny, uśmiechnięty Karol prezentuje się tak. Jeżeli ten facet trafił do Waszego serducha, to listę wszystkich produktów, które musicie mieć, żeby go zrobić, zamieściłam pod filmem. Czasami Wam mówię, że warto mieć plan B, czyli jeżeli coś nie wyjdzie, to zamalowujecie i zaczynacie jeszcze raz, albo po prostu odwracacie tabliczkę i z drugiej strony zaczynacie od początku. Nie wiem jak Wy, ale ja z planu B czasami korzystam. A mój gotowy plan B prezentuje się tak. A jeżeli ktoś doczekał do teraz i chce zobaczyć, jak zrobiłam zawieszki, no to właśnie one robią się tak. Po pierwsze, u nas w sklepie można kupić stempelki Handmade oraz Wesołych Świąt. Można nimi stemplować normalnie, ale mają głębokość dedykowaną do glinek. Wystarczy glinkę rozwałkować i napis odbić. A teraz to już tylko od Was zależy, jaki kształt nadacie zawieszce. Czasami zostawiam po prostu nieregularny placek z glinki, a bywa tak, jak w tym wypadku, że odbiłam foremkę. A najprostsza wersja zdobienia wygląda tak, że glinkę suszymy, a następnie bardzo mocno rozwodnioną farbą trzeba pomalować napis. Farba wpłynie do literek, a to, co nie wpłynie, wycieramy szmatką i zawieszka gotowa. W tej pracy użyłam złotej farby, a dodatkowo jeszcze na bogato pozłociłam brzegi. A zawieszek za jednym razem porobiłam mnóstwo, więc będę Was nimi męczyła cały sezon.